Witam, Robert Skowron, prezes Lubuskiego Związku Piłki Nożnej. Jesteśmy w gościnnych Węgrzynicach. Mamy, miałem okazję dzisiaj wręczyć puchar za awans do B-klasy tutejszego zespołu i wręczyć odznaczenia złote odznaki honorowe Lubuskiego Związku Piłki Nożnej dwóm działaczom z klubu Avia Węgrzynice. Dziękuję ślicznie i zapraszam na mecz.
Kierownik obiektu Węgrzynic Roman Chwiecewicz, od trzydziestu lat działający na tym terenie bez przerwy.
Jestem prezesem klubu sportowego Avii Węgrzynice od jedenastu lat. Nazywam się Andrzej Sworek. Dzisiaj, z dniem dzisiejszym zaczynamy mecz w B-klasie po awansie. Dziękuję.
Kolbę, kolbę! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, Tomek!
Avia Węgrzynice!